Cześć, tu Sylwia. Witaj w Ogarniam się podcaście, kobiecej przestrzeni, w której szczerze rozmawiamy o tym, co naprawdę ważne. O relacji ze sobą, rozwoju, finansach, jedzeniu, zdrowiu i miłości. Jeśli chcesz żyć bardziej świadomie, autentycznie i po swojemu, to zdecydowanie miejsce dla Ciebie. Czy Ty też masz mnóstwo rzeczy na głowie, Twój kalendarz jest pełny, wiecznie jesteś zajęta, nigdy nie masz czasu, a jednocześnie towarzyszy Ci ciągłe poczucie, że przecież robisz zbyt mało? Być może przez to masz problem z podejmowaniem codziennych wyborów, bo nie wiesz, która decyzja jest tą właściwą, w którym kierunku powinnaś iść. Jeśli masz już dosyć przytłoczenia i poczucia chaosu w Twoim życiu, ten odcinek pomoże Ci się z tym uporać. Zanim zaczniesz cokolwiek zmieniać, zatrzymaj się na chwilę i zobacz, ile Ty tak właściwie już robisz. My, kobiety, mamy ogromny talent do ignorowania swoich postępów. Potrafimy pracować, działać, ogarniać, robić rzeczy, których nawet nie było w naszym kalendarzu, a później mówimy o sobie, że przecież jesteśmy leniwe i robimy za mało. Otwórz swój kalendarz i wypisz, co już robisz regularnie. Postaraj się znaleźć te wszystkie nawyki, które kiedyś być może nie były wcale twoją codziennością. Może niedawno zaczęłaś chodzić na siłownię. Może wróciłaś do czytania, medytacji, może gotujesz pełnowartościowe posiłki w domu, dbasz o sen, albo regularnie chodzisz na spacery, które kiedyś nie były częścią twojego życia. Zobacz, że to są wszystko dobre i sprzyjające nawyki, które przecież też zabierają twoją energię i czas. Być może z powodu tego, że stały się dla ciebie automatyczne, to w ogóle ich już nie zauważasz. Jednak nie zapominaj o tym, że przecież też poświęcasz na nie swój czas, swoją energię, a przede wszystkim zauważ, że nie jesteś leniwą kluchą, która leży na kanapie i nic nie robi w ciągu swojego dnia, tylko po prostu zbudowałaś już silne fundamenty, które są dla ciebie naturalne. Jednak to wszystko są nawyki, których kiedyś w twoim życiu nie było, a teraz je wypracowałaś. Utrzymujesz je każdego dnia. To już jest ogromna robota. Dlatego przypominaj sobie o tym. Wypisz listę rzeczy, które masz już w swoim życiu, aby przypominać sobie o tym, że wcale nie jest z tobą tak źle. I w momentach, w których masz wrażenie, że robisz za mało, popatrz na tą listę i zobacz, że większość z tych rzeczy kiedyś było tylko twoim marzeniem, a teraz stało się twoją codziennością.
Mam wrażenie, że jesteśmy tak przyzwyczajone do patrzenia na nasze braki, na to, czego nie mamy, czego nam brakuje, na odnoszenie swojego nieidealnego życia do życia innej osoby, że nie widzimy swoich fundamentów, które tak naprawdę pielęgnujemy każdego dnia. Proszę, doceń się. Zauważ, że potrafisz, że robisz, że idziesz do przodu, nawet jeśli czasem tego nie czujesz. Druga, fundamentalna kwestia, która pozwala nam uporządkować chaos, który mamy w głowie, to wyznaczenie priorytetów. I możesz nawet mówić sobie, że przecież ja wiem, jakie są moje priorytety. Zdrowie, rodzina, finanse, kariera, edukacja, podróże, związek, przyjaźnie. Jeśli teraz, mówiąc te wszystkie rzeczy, kiwałaś swoją głową i myślałaś sobie, tak, to przecież wszystko moje priorytety, to zatrzymaj się i zobacz, ile ich tutaj było. One często mogą się wykluczać i pojawiają się koszty alternatywne. Pamiętaj, że każdy wybór ma swoją cenę. Jeśli decydujesz się coś robić, znaczy to, że nie będziesz robiła innych rzeczy. Prosty przykład z życia. Jeśli decydujesz się zostać w domu i oglądać serial, no to nie pójdziesz wtedy na siłownię i nie zrobisz treningu. Jednak ważna rzecz, którą chcę tutaj podkreślić i chcę, aby ona wybrzmiała, to że koszty alternatywne zawsze są, ale nie są jednoznacznie złe czy dobre. Mogą po prostu działać na naszą korzyść albo niekorzyść w zależności od tego, jakie są nasze cele. Jeśli masz siedzącą pracę, cały dzień się nie ruszasz i pójście na siłownię sprawi, że wyjdziesz do ludzi, poruszasz się, będziesz zdrowsza, to faktycznie założenie butów i pójście na tą siłownię może być lepszą opcją. Jeśli miałaś bardzo aktywny dzień, jesteś zmęczona, padasz na twarz, nie dojadłaś, jesteś zestresowana jak ta lala i marzysz o tym, aby obejrzeć ten serial, to być może w tym momencie właśnie to będzie tą lepszą opcją. I mówię to szczególnie do osób, które mają problem z odpuszczaniem. Tak, mówię to też do siebie. Czasami też muszę sobie powiedzieć: Sylwia, dzisiaj nie robisz treningu. Albo Sylwia, na dzisiaj koniec tej pracy, zamykaj laptop, idź na imprezę, zadzwoń do kogoś, wybaw się z ludźmi, idź na spacer i weź ty się, dziewczyno, ogarnij, odpocznij. Ale z drugiej strony czasami będzie to powiedzenie sobie: Sylwia, odkładaj ten telefon, koniec tego scrollowania, idź nagrywaj podcast, nie prokrastynuj, nie odkładaj tego na później, idź zrób trening, idź się poucz, idź zrób ten hiszpański, bo to jest dla ciebie ważniejsze, a nie to, aby bezmyślnie scrollować social media. Pozwól więc, że powtórzę. Te koszty alternatywne są, ciężko jest mieć ciastko i zjeść ciastko, ale nie zawsze to jest takie oczywiste, co jest dobrym, a co jest złym wyborem, bo to wszystko zależy. Zależy od ciebie i twoich priorytetów.
Pytanie, które może Ci pomóc i które bardzo często pomaga mi, gdy stoję przed jakimiś wyborami, czy to mniejszymi, czy większymi, które będą miały wpływ na moje życie, to zadanie sobie pytania, czy to jest dla mnie ważne na tym etapie mojego życia. Być może chcesz zrobić certyfikat językowy, ale ciągle go odkładasz. Zadaj więc sobie pytanie, czy to jest ważne na tym etapie Twojego życia i czy to w ogóle jest ważne? Bo być może Ty wcale nie chcesz mieć papierka i certyfikatu językowego, tylko chcesz płynnie mówić. Chcesz pojechać na wakacje i potrafić zamówić coś w hiszpańskiej restauracji. I wtedy okazuje się, że ten certyfikat, papierek nie jest wcale dla Ciebie ważny. A być może jest dla Ciebie ważny, bo potrzebujesz go do awansu w pracy. Ale jeśli nie jest, a Twoim celem jest to, aby płynnie mówić, to może lepszą opcją jest dla Ciebie znalezienie sobie jakiegoś native speakera i faktycznie używanie tego języka. Może być mnóstwo rzeczy, które chcesz zrobić w swoim życiu i które są dla Ciebie ważne, których chcesz dla siebie, ale być może nie są one tak istotne właśnie teraz. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Może chcesz iść na studia, ale jesteś młodą mamą i skupienie się na dziecku jest dla ciebie teraz ważniejsze. Może widzisz swoją przyszłość, angażując się w swoją karierę. Chcesz dumnie piąć się w garsonce po szczeblach kariery i chcesz, aby była ważną częścią twojego życia. I może tak być. Tylko pytanie, czy to jest coś, do czego musisz się tak bardzo spieszyć? Czy może chcesz tego dla siebie teraz? Czy może za jakiś czas, bo teraz ważniejsze są dla ciebie podróże i wolność, jaką ci one dają. Być może chcesz przebiec maraton, ale niedawno złapałaś kontuzję i ważniejsze jest dla ciebie, aby ją wyleczyć. Być może chciałabyś schudnąć, ale masz niezdrową relację z jedzeniem i dla ciebie ważniejsze jest teraz to, aby finalnie ją uzdrowić i pozbyć się napadów objadania czy restrykcji. I dopiero to w przyszłości pozwoli ci wprowadzać długofalowe zmiany, które wpłyną na zmianę twojej sylwetki. Być może ważne są dla ciebie relacje przyjacielskie, ale obecnie jesteś zakochana po uszy i ważniejsze jest dla ciebie zaangażowanie się w swoją relację romantyczną. Te wszystkie rzeczy mogą być dla ciebie istotne, ale czasami są takie okresy w naszym życiu, że trzeba wybrać, co jest dla nas ważniejsze. Skupianie się na wszystkim naraz jest niemożliwe i tylko cię wypala. Zresztą sama nie tak dawno temu próbowałam połączyć zupełnie nową pracę, studia, naukę języka, drugą pracę, obowiązki domowe, gotowanie, podróże, życie towarzyskie, związek na odległość, sport i jeszcze znaleźć w tym wszystkim czas dla siebie.
Ale nie był to dobry pomysł. Myślałam, że takie życie da mi spełnienie, a jedyne co czułam to ogromny chaos. Budziłam się rano, zasuwałam jak mróweczka, stresowałam się, miałam mnóstwo rzeczy na głowie, nie wiedziałam, w co włożyć ręce. A mimo to czułam, że zawodzę w każdej dziedzinie mojego życia. Co gorsza, brak jasnych priorytetów, które są dla mnie w danym momencie życia ważne, sprawiał, że nie wiedziałam, jakie decyzje podjąć. Czy wylecieć gdzieś na weekend? Czy może powinnam zostać w Polsce i pracować? Czy poświęcić czas na dzwonienie do klientów, a może na naukę? I może ty też tak masz, że bierzesz na siebie za dużo rzeczy naraz. I chcę cię uspokoić, bo nie musisz robić tego wszystkiego teraz. Dla mnie takim aspektem jest praca, gdzie kiedyś bardzo mi się spieszyło, aby stawiać kolejne kroki w swojej karierze. Miałam w głowie, że bardzo młodo osiągnę bardzo dużo. Tylko wtedy nie zdawałam sobie jeszcze sprawy z tego, jakie koszty alternatywne to za sobą niesie. Teraz, patrząc na to z perspektywy czasu i z większą dojrzałością, myślę sobie po pierwsze o tym, czemu miałoby to służyć, dlaczego ta praca była tak ważnym elementem, który myślałam, że da mi szczęście, ale doszłam do wniosku, że na tym etapie mojego życia to nie jest najważniejszy priorytet i nie muszę się tak spieszyć, bo na pewno mnie to nie ominie. A dzięki temu, że daję sobie na to przestrzeń i daję sobie czas i nie narzucam na siebie presji i pośpiechu, mogę więcej podróżować. Mogę realizować siebie, swoje projekty, budować wartościowe relacje, które wiem, że w perspektywie czasu będą miały dla mnie większe znaczenie i większy pozytywny wpływ na moje życie. Pamiętaj, że skupianie się na jednej rzeczy naraz zabiera z ciebie presję. W moim przypadku jeszcze nie tak dawno temu, w biegu telefonów, spotkań, zajęć na uczelni, siłowni, na przykład taka nauka bardzo mnie stresowała i sprawiała, że narastała we mnie frustracja. A teraz, gdy otworzę sobie książkę, zaparzę herbatę, puszczę muzykę, nigdzie mi się nie spieszy, nie mam z tyłu głowy miliona innych rzeczy, którymi muszę się zająć na już, to ta nauka wchodzi jak złoto, sprawia mi przyjemność. Tak samo teraz, nagrywając podcast, mając czas, nie mając miliona rzeczy, które muszę zrobić później, spotkań, sztywnych deadline'ów, to sprawia, że mogę w 100% zaangażować się w to, co mówię, w to, co chcę Ci przekazać. Nie muszę martwić się, że muszę skończyć ten odcinek w przeciągu 40 minut. Nie, mogę nagrywać go 2 godziny. A co za tym idzie? Dzięki temu jest on po prostu lepszy. Tak samo u Ciebie. Jeśli starasz się ciągnąć 5 srok za ogon, to zaraz wszystkie Ci odlecą. Jeśli naraz próbujesz robić 5 wymagających projektów, to nie skupisz się dobrze na żadnym z nich. Jakbyś robiła to krok po kroku.
to miałabyś mniej stresujące życie, mniejszy chaos, większą skuteczność i większą przyjemność z tego, co robisz. Nasze mózgi pracują o wiele lepiej, gdy są w stanie relaksu, a nie ciągłego stresu i pogoni. To jest niezwykle istotne, bo przecież koniec końców ty chcesz być zadowolona ze swojej codzienności. Tylko zobacz, czy nie gonisz za tym poczuciem spełnienia przez przypadek sama się z niego obdzierając. Czy to nie jest tak, że ty bierzesz na siebie te wszystkie rzeczy, bo chcesz sobie coś udowodnić? Albo bo nie dajesz sobie przyzwolenia na odpoczynek. Uważasz, że musisz zasłużyć na relaks, na przyjemność, że nie możesz tak po prostu cieszyć się życiem i swoją codziennością. Kolejna niezwykle istotna kwestia to uświadomienie sobie, że bycie zajętą i zapracowaną wcale nie znaczy bycia efektywną, produktywną i spełnioną. Pamiętaj też, że Twoja wartość nie zależy od tego, ile pracujesz, jak pełny jest Twój kalendarz i jak bardzo nie masz czasu na siebie. Sama też się tego ostatnio uczę. Jeszcze niedawno byłam w miejscu, w którym szczyciłam się tym, że nie mam czasu na nic, na spotkanie ze znajomymi, na imprezę, na relaks, na odpoczynek, że ciągle coś robię, coś produktywnego, coś rozwijającego. Złapałam się, że byłam w tym ciągłym kołowrotku, które miało mnie doprowadzić do szczęścia, satysfakcji i super życia. A tak naprawdę ta ciągła pogoń i poczucie bycia niewystarczającą, poczucie, że nie robię wystarczająco dużo, odbierało mi radość, szczęście i możliwość zauważenia oraz docenienia tych małych rzeczy, które już mam w swoim życiu. Jeśli odnajdujesz się w tym, co teraz mówię, chciałabym, abyś zrozumiała, dlaczego tak jest. Mi ta świadomość bardzo pomogła. Stoi za tym poczucie bezpieczeństwa. No bo zobacz, jeśli tak dużo pracujesz, to przecież nawet jeśli poniesiesz porażkę, to nie mogłaś nic więcej zrobić. No tak czy nie? Jest to jednak bardzo złudne myślenie, bo bycie zajętą wcale nie znaczy bycie efektywną. Spróbuj spojrzeć na to z innej strony. Dużo pomysłów i możliwości przychodzi przecież do ciebie w stanie relaksu lub podczas interakcji z innymi ludźmi, z którymi notabene nie masz czasu się spotkać, no bo przecież jesteś wiecznie zajęta. Zdanie sobie sprawy z tego, że praca nie jest jedyną najważniejszą rzeczą, którą ty musisz robić w swoim życiu i że nie jest ona jedyną wartością, która cię definiuje i nie musisz nikomu nic udowadniać, jest tutaj niezwykle istotne.
Podobnie w innych zmianach czy aspektach życia. Jeśli myślisz, że na przykład schudnięcie rozwiąże Twoje problemy, sprawi, że będziesz szczęśliwsza, atrakcyjniejsza, uzdrowi to Twoją relację z jedzeniem. Jak schudnę, to moje życie znowu będzie piękne. Generalnie uzależnianie swojego poczucia szczęścia, poczucia wartości od tego, jak wygląda Twoja sylwetka, może być bardzo złudne. Bo zobacz, czy angażowanie się w to restrykcyjne odchudzanie nie odbija się negatywnie na Twoich relacjach, na tym, jak postrzegasz swoje ciało, na tym, jak spędzasz czas. Czy to Ci tak naprawdę pomaga i daje Ci szczęście, czy odbiera Ci to szczęście, odbiera Ci to zdrowie? No nie oszukujmy się, bez zdrowia nie ma niczego. I tak na przykład jeśli chcesz być zdrowa, albo chcesz mieć w przyszłości rodzinę, a odchudzanie załóżmy niszczy Ci hormony, to zobacz, czy Ty nie kopiesz pod sobą dołku, czy nie robisz sobie krzywdy. Albo w kontekście pracy, jeśli uzależniasz swoją wartość od tego aspektu swojego życia, a na przykład chciałabyś mieć rodzinę, chciałabyś mieć kiedyś dziecko, ale boisz się, że przerwa w pracy negatywnie wpłynie na Twoją karierę, to zatrzymaj się i zastanów się, czy w perspektywie Twojego życia to będzie miało tak duże znaczenie. Bo być może zdasz sobie sprawę z tego, że wcale nie była to tak ważna i istotna część Twojego życia, a pewnych rzeczy nie da się już odwrócić, nie da się cofnąć czasu. I ja Ci nie powiem, co jest tutaj lepszym wyborem, co jest lepszą decyzją, bo nie wiem. Nie wiem, co jest lepsze dla Ciebie. Nie wiem, co jest lepsze dla Ciebie teraz, na obecnym etapie Twojego życia. To Ty musisz sobie na to odpowiedzieć, bo to Ty będziesz ponosiła konsekwencje swoich wyborów. I ja wiem, że to nie jest łatwe, ale jestem tu też po to, aby Cię w tym wspierać. Jestem w tym z Tobą. Życie jest sztuką dokonywania wyborów i my tu wspólnie uczymy się, jakie wybory są najlepsze dla nas. I ostatnia już, niemniej bardzo ważna sprawa, weź poprawkę na to, że jesteś tylko człowiekiem. Zmęczenie, choroba, pogoda, hormony, kłótnia z bliską osobą, czy po prostu gorszy dzień. Wszystko to wpływa na to, jak działasz. Wpływa to na to, ile masz energii, na twoją efektywność, nawet na to, jak patrzysz na świat. Dlatego nie oczekuj od siebie perfekcji. Nie oczekuj, że będziesz miała kontrolę nad wszystkim i każdego dnia będziesz robiła wszystko na 200%. Mogą się zdarzyć dni, gdzie faktycznie ogarniasz te wszystkie rzeczy, które masz w swoim życiu, czujesz, że jesteś panią świata, the sky's the limit, możesz robić wszystko i jesteś niezniszczalna. Ale potem pojawi się dzień, gdzie się nie wyśpisz, nie dojesz, będziesz zmęczona, jesteś przed okresem, czujesz się fatalnie i wtedy nie będzie ci już tak łatwo.
Dlatego tak ważne jest, aby uświadomić sobie, że nie jesteś maszyną, jesteś człowiekiem. Masz prawo mieć gorszy dzień, gorszy humor, potrzebujesz odpoczynku, potrzebujesz się wyspać. Nie ma w tym nic złego. Czasami taka pauza jest niezwykle istotna, bo pozwala ci spojrzeć na swoje priorytety, na to, co naprawdę cię buduje, na to, co naprawdę jest dla ciebie ważne. I właśnie to pozwala żyć świadomie, autentycznie i w zgodzie ze sobą. Zamiast gonić za iluzją, że musisz zrobić wszystko najlepiej jak potrafisz i najlepiej na już. A teraz zatrzymajmy się na momencik. Jeśli jest osoba, na której ci zależy, twoja kuzynka, mama, przyjaciółka, ktoś, kto wiesz, że potrzebuje tego usłyszeć, wyślij tej osobie ten odcinek. Niech wie, że się o nią troszczysz i chcesz dla niej jak najlepszego życia. A kto wie, może razem, wspólnie będziecie wspierać się w dokonywaniu wyborów, które są najbardziej spójne z waszymi priorytetami. Podsumujmy więc, co może pomóc Ci w przezwyciężeniu poczucia, że robisz zbyt mało. Po pierwsze, zobacz, ile już robisz. Po drugie, wyznacz swoje priorytety. Weź kartkę, długopis i wypisz te 2-3 rzeczy, które są dla Ciebie najistotniejsze. Po trzecie, zadaj sobie pytanie, czy to jest naprawdę ważne na tym etapie mojego życia. Oraz zobacz, jakie są tego koszty alternatywne. Co dzięki temu zyskujesz, ale również co przez to tracisz. Po czwarte, pamiętaj, że bycie zapracowaną i zajętą nie oznacza bycia produktywną i nie świadczy o Twojej wartości. Po piąte, weź poprawkę na to, że jesteś tylko człowiekiem. Jestem przekonana, że jeśli zastosujesz wszystko to, o czym powiedziałam Ci w dzisiejszym odcinku, zobaczysz, jak zmieni się Twoje życie. Będzie w nim więcej spokoju, lekkości, szczęścia i przestrzeni na to, co jest naprawdę ważne dla Ciebie. A, i najważniejsze, jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, daj mi znać o tym w komentarzu, abym wiedziała, czego potrzebujesz, z czym się zmagasz i jak mogę Ci w tym pomóc. A jeśli nikt Ci tego dzisiaj nie powiedział, ja w Ciebie wierzę. Bardzo się cieszę, że robisz coś dla siebie, że się rozwijasz, że chcesz stawać się lepszą wersją dla siebie i ogromnie, ogromnie, ogromnie Ci gratuluję. Przesłuchanie tego odcinka właśnie Cię do tego przybliżyło. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych, to koniecznie zaobserwuj ten podcast, a my słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Do usłyszenia. Cześć!